Wyskoczyć na coś atrakcyjnego, a jednak cały czas być online. Menedżer projektu Michał zlecił mi nagranie kolejnego filmu. Tym razem miało być o połączeniach online przez znane aplikacje Zoom, Teams czy Skype. I dał mi do tego wytyczne. Plany na popołudnie miałem tym razem inne, ale postanowiłem połączyć przyjemne z pożytecznym. Przygotowanie. Weryfikacja sprzętu. Upewnij się, że dźwięk oraz obraz działa. No, obraz chyba działa. Czy działa dźwięk? No działa, przecież działa. Kadrowanie. Sprawdź kadr, czy na pewno cały się mieścisz. No, chyba jest dobrze. Ustawienie wysokości kamery. Nie za nisko, nie za wysoko. Miękkie i równomierne oświetlenie twarzy. A to ja mam nawet taką lampkę. Aha. Fajnie. Tak. Kadr od dołu to dramat. Patrzenie w obiektyw. Kamera nie może was peszyć. Lecimy dalej. Dźwięk. Pozbądź się źródeł dźwięku, które będą rozpraszać uwagę. Zamknięcie okien. Drzwi, blokada powiadomień w telefonie. Zapytaj kogoś, jak cię słychać. Przepraszam, czy można by było wyłączyć tę muzykę? Dobre przygotowanie materiału. Jego brak będzie szybko zauważony. A skąd ja teraz materiał wezmę? To pomijam. Było coś o gestykulacji. Gestykulacja jest fajna, ale przed kamerą online może być nienaturalna. Ale jak? No przecież jak coś... Aha. Czyli jak chcę coś powiedzieć dobitnie, to lepiej nie na ściance. Piękne to jest miejsce. Chyba tak. Dajcie spokój. W tym wieku takie rzeczy. Make-up. Puderek się przydaje, to nie wstyd. To teraz mi piszesz? To teraz na końcu? Że puderek?
Przećwicz, obejrzyj i popraw to, co zauważyłeś. W razie czego powtórz i sprawdź, czy już się nadaje. No to jak? No to ile razy można? Będzie mnie Michał uczył kadrowania, mnie, starego wygę. Jak ja 18 lat w telewizorze pracowałem. I co, że ja nie potrafię, żeby było, że dobrze by było? Co, że ubrać się nie potrafię? To ubranie nie powinno się... A, to nie doczytałem. Że nie powinno się rzucać w oczy. Nie pasuje? Bo tu nic się kupy nie trzymało. Wyszło chyba śmiesznie. Jeśli wy chcecie być poważni, zadbajcie o to, by nie być śmiesznym.